Siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Na wstępie zachęcam was do zostawienia suba na moim kanale i lajka w górę. Pozdro. No więc widzowie, ogólnie pokażę wam dzisiaj, gdzie latać najlepiej w tym sezonie. Więc bez względnego przedłużania, pierwsza miejscówka to jest Tartak. Na tej miejscówce mamy bota ze spazem. Oprócz tego jest strasznie dużo materiałów i przy okazji można zdobyć tam części, gdyż pojawiają się tam auta. I oprócz tego jest to też bardzo fajny split, bo w każdej chwili można latać także tutaj. W tym miejscu znajduje się Mythic, a także tutaj. I tu też jest Mythic, choć wiecie, szanse nie są zawsze, że na 100% będzie, ale bardzo często to się pojawia. Oprócz tego mamy tutaj bota, który ma zadania, dzięki którym można zdobyć dużo golda i ulepszyć sobie bronię na spłuczkach. Kolejnym miejscem do latania jest górka przy twierdzy, gdzie znajdują się tutaj dwie mythic skrzynie. Nie zawsze one występują, ale bardzo często się pojawiają. Oprócz tego mamy tutaj, w tym miejscu jest bot, od którego można kupić części. I przy okazji można latać także na twierdzę. No więc to też jest ciekawe w miarę miejsce, a także oprócz tego na przyjemnym parku mamy bota, gdzie można sobie ulepszyć bronię. I łatwo. Kolejnym git miejscem tak samo może być Shark, gdyż oto gdzieś w tym miejscu pojawia się mityczna skrzynia. Oprócz tego mamy tutaj beczki, które dają siorba, znaczy kevlar, nieważne. I oprócz tego jest też tu dużo skrzyni znajduje się w tym miejscu. Tak samo można przejść sobie z Sharka na latarnię i tak samo na koralową, gdzie w tym sezonie ogólnie, jakby patrząc, nie lata za dużo osób. I można mieć przy okazji git loot. Kolejną miejscówką, a taką już bardziej nawet miejscem, który jest na mapie, jest Iglica, gdyż znajduje się tutaj Mythic Pompa, bot z mityczną pompą. I przy okazji to jest bardziej jak Star, to też jest miejscówka do majnowania, gdzie trzeba być top masterem ogólnie. Trzeba sobie wymasterować tą miejscówkę, żeby jak najszybciej zdobyć tą pompę, bo w sumie nie oszukujmy się, ale bardzo dobre są w tym sezonie te pompy. No więc ogólnie dzięki widzowie za oglądanie. Przepraszam was, że tak tutaj się jąkałem co jakiś czas, ale odcinek nagrywany na szybko. No i w sumie możecie zostawić, jeśli wam się spodobał film, możecie zostawić lajka na moim kanale, a także udostępnić mój kanał swoim znajomym, gdyż bardzo mi na tym zależy. I w sumie życzę wam miłego dnia, pozdrawiam.